Co do tych tipów na Instagramie, powiem Ci szczerze, że jest nowa opcja rolki próbne i zauważyłam, że niektórym, na przykład Tobie, to idzie świetnie i z jednej rolki potrafi przyjść naprawdę sporo obserwujących, a ja wrzucam i ciągle mam dwieście wyświetleń i jeden like na tych próbnych.
A ile rolek próbnych wrzuciłaś?
No z dwadzieścia, dziesięć myślę.
No właśnie, myślę, że to jest odpowiedź.
Okej.
To nie jest tak, że każda rolka próbna pójdzie, wiesz, viral i to też jest tak, że jedna u mnie rolka próbna ma lepsze zasięgi, druga nie. Bardzo często ludzie się poddają, jak nie widzą efektów. A tutaj rzeczywiście tych rolek próbnych my z koleżanką, z którą napisałyśmy e-booka, to my rzeczywiście przetestowałyśmy bardzo dużo tych rolek próbnych.
No tak.
No i po prostu to jest tak, że to jest trochę tak, jak tworzysz content viralowy na Instagram normalnie, czyli musisz mieć ten hook, potem musisz mieć tą wartość dodaną, musisz mieć to call to action, albo musi być jakiś trendujący dźwięk. No i tutaj moja rada to po prostu testować, testować, testować. No i się nie poddawać, bo tak jak mówię, to są rolki próbne, plus jest tego taki, że zazwyczaj tych rolek nie zobaczą nasi obserwatorzy. Więc jeżeli ktoś na przykład boi się mówić do telefonu, bo myślę, że dla wielu osób to jest trudne, to myślę, że może właśnie zacząć sobie z rolkami próbnymi.